W Guatiza, na północy wyspy Lanzarote, znajduje się Jardín de Cactus, który gromadzi ponad tysiąc czterysta gatunków roślin kaktusowatych z całego świata. Dobrze widoczne z drogi kaktusarium, dzięki ogromnemu metalowemu kaktusowi znajdującemu się przy wejściu, jest ostatnim dziełem autorstwa Cesara Manrique na wyspie. Każdy zwiedzający, doceniający bliskość natury, znajdzie na brukowanych ścieżkach spokojne miejsce na spacer, podziwiając krajobraz wyspy Lanzarote. Szacunek dla środowiska naturalnego jest jednym z kluczowych aspektów architektonicznych dzieł Cesara Manrique, co również jest odzwierciedlone w przypadku Jardín de Cactus, ogrodu całkowicie zintegrowanego z krajobrazem wyspy. Na tle czarnego kamienia wyróżnia się wiatrak, będący najlepszym miejscem do ujęcia całej panoramy ogrodu stworzonego w kształcie amfiteatru. W trakcie wizyty można odpocząć przy stawie ogrodu lub ugasić pragnienie w jego kawiarni.